Jan Gut-Mostowy, Piyrse poznanie świata. Była jesce zima, do wiesny nieblisko. Śniyg przikrywoł chrubo pola i lasy, kie w gawrze, co jōm niedźwiedzica wyrychtowała przed zimōm pod wielgim wykrutym, narodziyły sie trzi niedźwiadki. Dwie misiocki i jedyn misiocek. W gawrze było ciymniućko, ale cicho i ciepło. Nocieplej było przi cymsi wielgim, kudłatym, co przigarniało ku sobie, a i cymsi mokrym a ciepłym po nosku lizało. To była mama niedźwiedzica. Miała ôna w kudłach jakieby guzicki, co jak sie ich ino wziyno do pyscka, to leciało ś nich cosi takigo ciepłego i słodkigo, a dobrego co cud. Plekałoby sie to bez cały cas, ale mama ino na chwilã dopuszczała. Tyźnie leciały, niedźwiadki rosły, ôbie misiocki grzecznie trzimały sie mamy, ale misiołecek, jako to chłopcysko, furt cegosi sukoł. Dojrzoł roz, ze w jednym miyjscu gawry jakieby sie cosi świyciyło i zimniyjsy cug stamtela seł. Poseł ku temu, wepchoł sie miyndzy gałynzie, jesce troskę, jesce dalej i jaz musioł ôcka zawrzeć, teli blask je poraził. Zestrochany, ale jesce barzej ciekawy ôtwar pomału ôcy i uwidzioł świat. Niy widzioł go dotela i niy mōg sie mu napatrzeć, ale z gawry zamrucała mama i trza sie było wracać. Cofie sie misiocek do zadku, ni może, bo sie w gałynziach zasprzycył. Sarpie sie tam i nazod, a gałynzie trzimajōm. Nareszcie zacōn płakać po niedźwiedziemu i w tej uwidzioł miyndzy gałynziami strasnōm stworã. Miało to wielgie ôcy, dugie usy i rusało na misiocka nosym. Teroz misiok poznoł, co to strach. Sarpnōł sie mocnij w tym strachu i przecie sie z tych gałynzi wyrwoł. Dopod ku mamie, wloz w ciepłe kudły. Wiedzioł, ze sie mu już nic złego niy stanie. Ale jesce sie dugo trząs, telo sie tego zajōnca przelōnk. I myślicie, ze mu to ujyno ciekawości świata? Bodejta! Jak już fto mo takōm naturã, co go ciōngnie we świat jak wilka do lasa, to mu, jako godo moja mama, ani świynty Boże niy pomoże. Haj! Jan Gut-Mostowy, Misiocek w potōcku. Kie przysła wiesna i zrobiło sie cieplej, niedźwiedzica wywiedła swoje małe z gawry. Ône ta już ś niej piyrwyj wyzierały, a nowincyj misiocek, bo bōł barz ciekawy świata.
Ino uwazowoł, cy mu sie zaś ta strasno stwora z długimi usami niy pokoze. Z mamōm, choćby i za gawrōm, było tyz prześpiecnie. Ôna małek pilnowała, ucyła zycio. Pokazywała, jako pod skołkōm dobry chrobocek sie trafi, wtore ziele abo wtorōm jagodę do sie jeść, a cego jeść niy wolno. Napominała tyz, coby małe ôd nij niy ôdłaziły, bo sie im może co złego stać. Ale godoj tam Misiockowi, ôn i tak zawsze wiedzioł swoje. Jednego razu ôdseł sōm ôd mamy. Naroz usłyszoł dziwny sum. Pomalućku poseł w tyn strōnę, sum bōł coroz wiynksy. Nareszcie krzoki sie skōńcyły i Misiocek piyrszy roz w zyciu uwidzioł potok i wodę. Leciało tu cosi dołu, ôbijało sie ô skole i robiło tyn sum. Przybliżył sie ku temu nad sōm brzyg potoka, jesce malućko, bo chcioł łapōm tu cosi chycić, naroz buch! I naloz sie we wodzie. Cosi zimnego i mokrego zaloło mu głowę, zaślepiło ôczy i wloło sie do pyska. Chycił to bić łapami, chcioł sie z tego wyleźć, ale wody było dużo, jako to na wiesnę, i niesła Misiocka coroz dalej. Nareszcie na płyciźnie woda ôźloła sie syżyj. Misiocek chycił sie łapami dna i pomału wyloz na brzezek. Ôczepoł z wody futerko, siŏd na brzegu i chycił po swojemu płakać, jak kieby piesek skucoł. A ze w lesie było cicho, to choć z daleka mama go usłyszała. Za niedługo była z siostrami przy nim. Polizała go jęzorym, nosym pośturkała i posła w las. A małe za niōm. Ôstatni seł Misiocek. Jesce go strach niy ôdseł, a futerko mioł dalej mokre, ale już se w głowie zdajoł, ze trza bydzie jesce kie tej mokrości sprōgować. Bo tak to jest z nami, dzieciskami. Choćby ci kielo mama napominała, niy zyzoj do ôgnia, to jaki tyn ôgień jest naprŏwdã, dowiesz sie, kie palce spieces. Ale jako sie inaczyj ucyć zycio? Jan Gut-Mostowy, Misiok i lody. Ze to była niedziela, to Misiocek poznoł ôd razu, bo ôd wsi było słychno jas w lesie zwōny. Jak wyseł na kraj lasa, to uwidzioł, ze drōgōm idōm i idōm ludzie do kościoła. Co to jest tyn kościōł? Nowiynkso chałpa we wsi? I po co tam ludzie idōm? Mama niedźwiedzica kiejsi mu już ôpedziała. Kiesi jedni wracali do dōmu, drudzy zaś szli do kościoła i tak do połednia. Pote było już mniyj ludzi. Ino ôbcy, co do wsi posprzyjeżdżali, spacerowali po drogach. Za cym tak i po co? Misiok niy wiedzioł, ale rod na nich patrzoł, bo tam były i dzieci.
Jak już było dobrze po połedniu, Misiok wyspany zaś wyloz na kraj lasa, ciekawy, co we wsi. Uwidzioł, ze dużo ludzi i swoich, i ôbcych idzie ku wodzie w Ôlsynki. Miejsce to nazywali parkiym. Były tam poustawiane stoły, ławy. Na środku lezała drewniano płaśnia, ta jako podłoga w izbie. Ku wiecorowi posiadali przi nij muzykanci i zacyni grać, a młodzi ludzie podskakowali, jakeby ich jako chorość brała. Jednego giyno przi tym w lewo, drugigo w prawo, trzeci sie kiwoł na boki. Tak chłopcy, jak i dziewcynta. Było sie cemu przypatrzyć i misiockowi cas sie niy dłużył. Pote uwidzioł, ze z boku przi krzockach stoi dziewce z borniōm. Pełno przi nij dzieci, a ôna im cegosi z borni nabiero i ôzdaje. Cosi tyż ôd nich biere. A co wtore dziecko wziyno do rynki to, co dostało, to zaroz lize, lize i lize i widno, ze mu smakuje. Co to takigo może być? Myśloł se Misiok. A ze ciekawość była u niego wielgo i ze sie już zmrocyło, to pomalućku przemknōł sie bez pola i wloz w ôlsynki przi wodzie. Dzieci przi tyj borni było już kielo mniyj, a casym już nikogo i dziewce stoło samo. Naroz ftosi na niōm zawołoł i ôdesłoł ôd ławki. Misiok ino na to cekoł. Przesed porã krokōw, hip na ławkã i wraził całōm łapã do borni. Naroz jaze zeskrzecoł jak żaba i tak jak pryndko łapã wraził, to jeszcze pryndzyj jōm wyrwoł. Poczuł, ze go cosi w borni jakeby ôparzyło. Misiok skocył na ziem, bornia spadła na niego, ale ôn sie na nic niy ôbziyroł, ino na czokłapak wioł w ôlsynki. Dość daleko ôdlecioł za kiela siod i zaczōn lizać łapã, we wtorōm zrobiło mu sie bardzij zimno. Polizoł roz, polizoł drugi. Dobre. Słodziczkie jak miōd z berci leśnyj, a ku temu zimne. Wylizoł Misiok łapã do cysta i niy mōg sie tyj dobroci nasmakować. Ôpowiadoł potym mamie niedźwiedzicy. Ôna mu pedziała, ze to były lody. Ludzie w zimie bierōm to z zamarzniyntego potoka, dodajōm miodu i pote lizōm. No wiyncyj rade lizōm dzieci, to i niy dziwota, ze sie misiockowi lody zwidziały. Jan Gut-Mostowy, Misiok w parku. Jednego dnia ku wiecorowi Misiok, co niy słuchoł swojej mamy, posed krzokami ku wsi. Przesed drogã i śloz ku wodzie, ka rosły ôlsynki. Było ich dość. A ze wōjt kozoł miyndzy nimi ustawić trzi ławki, to sto ludzie zaczyni godać, ze majōm park jak w mieście.
W lecie siadali na tych ławkach goście, kie sie spacerym domyncyli. Pote i młodzi ze wsi, kie se chcieli miyndzy ôlsynkami ze sobōm pourodzać. Jakosi tak wychodziło, ze to byli chłopcy z dziewcyntami. Misiok widzioł z daleka, jak siedzōm i trzymajōm sie za rynce, ale barś bōł ciekawy, ô cym ôni urodzajōm. Tego dnia siedziała blisko sobie jedna porka. Przijechali na rowerach i ôdpocywali. Misiok po cichućku podkrŏd sie ku nim i siŏd w krzokach zaroz za ławkōm. „Jo nojbardzij rada jym lody”, pedziało dziewce. „A ty?” „Jo tyż”, ôdpedzioł chłopiec. „No bardzij bakaliowe”. „Jo wolym rumowe”, dziewce na to. „Jo tyż rŏd jym lody”, pomyśloł Misiok i przybocył se swojōm przygodã, jakōm mioł z lodami, i jaż mu sie zimno w łapã zrobiło. Coby jōm ôgrzoć, przyłożył łapã dziewcynciu do plecōw. „Na co se pozwolosz?” krzyknyna do chłopca i jaże podskocyła. „No przecie jech ci nic niy zrobił”, zdziwił sie kawaler. „Jako nic? Jeszcze twoje pazdury cujem na plecach, mōgłbyś se ich poôbcinać”. Misiok zaśmioł sie sōm do sobie i podropoł pannã trochę nizej plecōw. „Świnia jesteś!” wrzasnyna ôna. „Na co se pozwolosz?” Skocyła na rōwne nogi, podleciała do roweru, wtory stoł ôparty ô ôlsynkę, i chyboj ku drōdze. Chłopiec ôstoł jak gupi, ale Misiokowi psoty było mało i klepnōł go z całej siły nizej plecōw. „Ratunku!” zawrzeszczoł kawaler. „Tu ftosi jest!” I zaczōn uciekać ku drōdze. A Misiok śmioł sie sōm do sobie bez całōm drōgã do lasa. Tam już go sukała mama, bo sie przecie het ciymno zrobiło. „Kaś bōł? Coś zaś wymajstrowoł?” Bo uwidziała, ze sie Misiokowi pysk śmieje. Nic żech niy wymajstrowoł, alech sie dowiedzioł, ô cym dziewcynta z chłopcami w parku na ławce urodzajōm. Godajōm ino ô lodach i barś niyradzi widzōm, jak ich podropać po plecach. Abo trochę nizej.